Miniony tydzień oczami Marka Szwedowskiego. Witam wszystkich serdecznie, jak na cotygodniowej pogadance. Bardzo dziękuję za wpłaty, za maile, które Państwo zrobili, dokonali, za to, że Państwo lajkują, o co prosimy, podbijają Państwo. Chcę powiedzieć, że to wszystko, co robimy, robimy dla innych, a przez stowarzyszenie robimy dla innych, więc a, to nie jest dla mnie, ja nie mam z tego nic. No, poza satysfakcją, która jest jakby oczywista. Proszę Państwa, to już czwarta konferencja naszego stowarzyszenia, odbędzie się trzydziestego sierpnia o godzinie dziewiętnastej, ale już zapraszamy od osiemnastej trzydzieści. Mój brat Lucjan będzie grał. Ma być pokaz baniek mydlanych przez naszą osobę stowarzyszoną. Proszę Państwa, powstała także strona stowarzyszenia na Facebooku. Zapraszamy na nią, aby się tam zapoznać. Tam będziemy zawsze mówili i podawali rzeczy, które będziemy na bieżąco robić, czy będą jakieś właśnie spotkania, będziemy coś tworzyli. Tam zawsze na tej stronie będziemy Państwa informować. Proszę Państwa, no także trzeba już tutaj wspomnieć o E V P i naszym fachowcu, Wielkie Ucho, ma na imię Michał, który prowadzi panel, grupę E V P Przystań Nadzieja. Został, to już zostało zrobione, mamy już tutaj naszą taką stronę o E V P. No niestety od razu na początek został skrytykowany w tej grupie przez osobę, które, która obmawiała go, która powiedziała, że on się nie zna na rzeczy. Tam się trochę namieszało. Proszę Państwa, no każdy jeden drugiego chce obmawiać, pouczać, ale nikt drugi coś dla kogoś nie zrobi. To tak nie, ale żeby tak komuś dowalić, to i oczywiście. No i dowalili mu, że się nie zna na rzeczy. Ci, którzy się znają oczywiście, dowalili mu. Tak, tak, bo oni się znają, na pewno. Tak, oczywiście, więc... Ale nie przejmujmy się, proszę Państwa, bo zawsze będą hejterzy, zawsze będą jakieś ataki. Także ja się tym nie przejmuję. No trochę się zmartwił nasze wielkie ucho, że ledwo zaczął, już mu tam dowalili. Ale powiedziałem mu, że niech się nie przejmuje, ja już przez to przeszedłem, więc spokojnie. Proszę Państwa, i zostały już tylko cztery miejsca wolne na spotkanie z Andrzejem Nikiel. Jeśli ktoś jest zainteresowany, niech pisze na kontakt małpa przystań org nadzieja. Proszę Państwa, bo tak się już złożyło, że jest naprawdę duże zainteresowanie, z czego się cieszymy. Przecież pieniądze pójdą na stowarzyszenie, na wspieranie innych.
Ruszyła też całą parą, proszę Państwa, ruszyło poszukiwanie na Palminach. Mamy wytyczne miejsce na lidarze, mniej więcej wiemy gdzie, co i jak uderzyć. Proszę Państwa, prowadzimy szerokie różne badania, szeroki mamy zakres. I naprawdę czasem nie jesteśmy w stanie na wszystkie maile odpisać. Wielu ludzi czuje się może pokrzywdzonych albo pisze, przecież ja czekam. No tak, ale jeżeli ktoś się dokładnie nie określi, o co mu chodzi, a to nam będzie trudno powiedzieć, co możemy zrobić. Nadal piszą jacyś anonimowi typu kaczuszka, kaczuszka, która pisze, że proszę natychmiast się ze mną skontaktować. I tyle, kaczuszka, kaczuszka. No, kaczuszko, kaczuszko, skontaktowalibyśmy się z tobą, może kaczorek by się z tobą skontaktował, ale nie wiemy po co i dlaczego i czemu natychmiast. Proszę Państwa, więc mm, trochę bardziej jakby powagi tego wszystkiego. Yy, tu nie jest zabawa, my się nie bawimy w pomaganie ludziom. My po prostu im pomagamy i ten czas wykorzystujemy, i, a czas jest cenny. Więc jeżeli ktoś albo ktoś napisał, yy, potrzebuję natychmiast pomocy, bo nie wiem, co zrobić ze swoim życiem. Dobrze, odpisujemy. Proszę, niech pan coś więcej opisze. Odpisuje. A to, no myślę, że państwo wiedzą, o co mi chodzi. Nie, państwo nie wiedzą, o co panu chodzi i państwo długo nie będą wiedzieli, o co panu chodzi, bo my nie jesteśmy od tego, żeby zastanawiać się i odkrywać, co twórca ciepłego listu miał na myśli. Także ruszyłam całą parą poszukiwania na Palminach, mamy wytyczne na lidarze i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ruszamy w teren. Trochę robimy to tak, jak to mówię, tak na wpół legalu, bo Kampinoski Park nie wyda zgody na to, póki nie znajdziemy, prawda, tego, czego szukamy. No potem będzie już musiał jakąś no, zgodę na to dać, że możemy tam być. Proszę Państwa, znowu zasypują nas jakieś dziwne reklamy. Nawet ja dostałem jakieś dziwne reklamy, a najlepsza reklama była, mm, przyszła, że jakieś tabletki na pamięć, że co trzecia osoba gubi się, wielu rzeczy nie pamięta, tak wynika z tej reklamy. No i przyszły, prawda, zaproszenie na jakiś test pastylek. Matko Święta, jak pamiętam nasze czasy, nikt na nikim nikogo nie testował. No przynajmniej nie tak oficjalnie nie testowali. Ja będę teraz jakieś tabletki brał na pamięć. Jako tako pamięć mam, więc nie wiem, o co chodzi. A z pamięcią to jest tak. Siedzi dwóch dziadków na ławce i jeden z nich mówi: wiesz co?
Mi to na starość tak się wszystko miesza, że nie pamiętam, czy walczyłem w pierwszym dywizjonie w drugiej wojnie światowej, czy w drugim dywizjonie w pierwszej wojnie światowej. A drugi mówi, ty, a ja mam to samo. Ja nie pamiętam, czy dostałem kulą między łopatki, czy łopatką między kule. Możemy, proszę Państwa, pożartować trochę tutaj z takich różnych rzeczy, choć nie powinno się, ale jeżeli ktoś mi wciska leki na pamięć, na polepszenie, jest to po prostu oszustwo. Nie dajmy się nabrać. Tam pisze, że jakiś specjalny naukowiec, jakiś tam Eric Johnson, prawda, e, pretendent do Nagrody Nobla i tak dalej, wymyślił pastylki, że już po trzech pastylkach wraca pamięć i przypominają się rzeczy nam z przeszłości. <laughs> Dobre, ciekawe, co się nam jeszcze przypomni. Poród czy położna? Co za bzdury. Ale wielu ludzi w to wierzy. Proszę Państwa, ja cały czas podkreślam i nie wstydzę się, mówię o Bogu, mówię, że chodzę do kościoła i się modlę i nie mam z tym żadnego problemu, wręcz to daje mi napęd na cały nadchodzący tydzień. Zawsze Bogu dziękuję za przeżyty tydzień i proszę o ten następny, aby był dobry, abym mógł jeszcze więcej ludziom pomóc. Modlitwa mnie uskrzydla i myślę, że każdego powinna uskrzydlać. Nie stajemy się wcale zdewociali albo jacyś dziwni, kiedy się modlimy. Wręcz bardziej jesteśmy uskrzydleni i uwzniośleni. Ja modlę się, odmawiam różaniec i nie mam z tym żadnego problemu i każdemu to powiem i pokażę mój różaniec. Mogę go zaprosić, możemy się razem pomodlić na różańcu. Nie ma w tym nic złego. Cały czas mówię o Bogu, ale zdarzają się tacy, którzy chcą mnie pouczać, którzy mówią, że to wszystko moje sztuczki są diabelskie, że ja ludzi oszukuję. To, co zrobimy w życiu, Bóg oceni, nie nam oceniać. Ale na litość boską chociaż okażmy trochę normalności i sami pokażmy, co zrobiliśmy, zanim weźmiemy kogoś i będziemy go oceniać, tak? Proszę Państwa, bardzo łatwo jest komuś powiedzieć, ty jesteś taki, siaki i owaki. Ale trudniej byłoby powiedzieć, ale za to jaki ja jestem, no tu nie byłoby w tą stronę, bo każdy by powiedział, ja jestem genialny, a ty jesteś kawał, <clears throat> prawda, i tak dalej. Proszę Państwa, to nie. No nie może to tak działać, no nie róbmy tego tak. Więc ci, którzy chcą mnie pouczać, którzy mówią do mnie, że ja powinienem Biblię czytać, że znać Boga, to zapewniam was, że ja znam Boga, czytam Biblię, ale na pewno Bóg mnie zna. A skoro mnie zna i pozwala to wszystko jeszcze prowadzić i ciągnąć, to znaczy, że jest dobrze. To wy się zastanówcie.
Proszę Państwa, no i pogoda jest taka, no nie jest taka zła, jest chłodno, ciepło, sierpień, lato, burze, wszystko. No właśnie, proszę Państwa, te burze. Ostatnio słyszeliśmy, że, tu mówię powoli, bo trochę przykre, że w Zakopanem zginęli ludzie, była burza. Nie pytajmy się dlaczego, nie próbujmy niczego zrozumieć. Po prostu przyszła burza, wydarzyło się to, co wydarzyło się. I z szacunkiem do tych, którzy odeszli, ci, którzy są chorzy. Ale tak to jest żywiołem. A w górach nigdy nie wiadomo, w każdych górach, kiedy może zmienić się pogoda. No tak to jest. Ale proszę Państwa, a propos pogody, to jest takie polskie lato, tak? Jest oczywiście dwadzieścia sześć dwadzieścia osiem stopni, dojdzie do trzydziestu, potem spadnie. No tak da się żyć. Nie ma cały czas non-stop po czterdzieści prawie, sucho i człowiek ledwo żyje. No przynajmniej tutaj mamy jakąś dobrą pogodę. Proszę Państwa, ludzie z różnymi sprawami przychodzą do nas, do mnie. Naprawdę dzieją się niesamowite rzeczy. Ja sam jestem czasami pod wrażeniem tego, co mówię i aż trudno czasami złapać oddech. Tu była taka sytuacja, kiedy opowiadałem jednej pani przekaz od zmarłego męża, tak żeśmy rozmawiali i powiedziałem, że mówi, że ma psa, jest bardzo zadowolony, pies jest zadowolony, że pies nazywa się, właściwie tak go nazywa, jak krówka, jest łaciaty. I w tym momencie ta pani aż tak żachnęła się i mówi, jak to jest? No, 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 no jest. Okazało się, że trzy dni temu ten właśnie pies, który został w domu, który był łaciaty jak krówka, był myśliwski, został przejechany przez samochód trzy dni temu. I tu właśnie ten zmarły mąż opowiada, że ma tego psa, że jest przy nim i mówi, jak się nazywa ten piesek, że krówka go nazywali i że jest cały szczęśliwy. I to są takie rzeczy niesamowite, które ech, aż mnie też podnoszą na duchu. Także, proszę Państwa, pogoda pogodą, właściwie to pogoda ducha powinna być, ale nie jest źle. Proszę Państwa, nasze dzieci potrafią nas zaskakiwać, czasem są mądrzejsze, czasem, przepraszam, są głupsze. E, różnie to bywa. I otóż jest taka sytuacja, że siedmioletni chłopczyk idzie chodnikiem w drodze ze szkoły. Podjeżdża do niego samochód, kierowca odsuwa szybkę i mówi: chłopcze, wsiadaj do środka, to dam ci dziesięć złotych i lizaka. Chłopczyk nie reaguje i przyspiesza kroku. Samochód powoli toczy się za nim, znowu się zatrzymuje przy krawężniku. No wsiadaj, dam ci dwadzieścia złotych, lizaka i chipsy. Chłopczyk ponownie kręci głową i przyspiesza kroku. Samochód nadal powoli jedzie za nim, znowu się zatrzymuje. Moja ostatnia oferta, pięćdziesiąt złotych, chipsy, kola i pudełko czupa czup. Wsiadasz?
Oj, odczep się, tato. Kupiłeś Matiza, to musisz z tym żyć. Mnie w to nie mieszaj. Proszę Państwa, odnośnie sprawy Ziemniaka i Sasa, no to czekamy na odpowiedź, cisza, nie wiemy co dalej. Policja powiedziała, że będzie coś robić, mają dać nam znać, ale jak na razie widać, jest to wszystko zawieszone w powietrzu, więc no cóż możemy zrobić? Możemy tylko czekać I liczyć na to, że wreszcie się coś ruszy i zaczniemy działać. Także jak ktoś mówi, odpuściliście ziemniaka albo o, nakręcili i zostawili, to nie jest żadna sprężyna, to nie jest żaden zegarek, który żeśmy nakręcili i zostawili, tylko musimy działać zgodnie z prawem, nawet jeśli ci, którzy powinni tak robić, nie działają zgodnie z prawem. My musimy działać zgodnie z prawem. Mamy stowarzyszenie, jesteśmy ludźmi prawymi i chcemy robić to zgodnie z Temidą. To, że jest ślepa, to nie znaczy, że mamy to wykorzystać, tak? Bo mówi się, Temida jest ślepa. Oczywiście, że tak, ale spokojnie my możemy działać. Tylko wtedy, jeśli zrobimy to zgodnie z prawem. A to, że ktoś pisze, jesteście tacy owacy, bo jeszcze niczego nie zrobiliście, to zapraszamy go, bierzemy, da, damy mu szpadelek i puścimy go do przodu i powiemy, idź chłopie, masz szpadelek i błogosławieństwo. Albo wrócisz do nas, albo wrócisz od razu na milicję czy na policję i gdzieś tam będziesz płacił za twoje czyny kary. Albo wrócisz do nas i powiesz, że ci się udało. Masz dwa wyjścia. My czekamy na to wyjście, kiedy prawnie będziemy mogli zrobić. Ty możesz już lecieć dzisiaj. Adieu, Fruziu. Proszę Państwa, mówmy cały czas o rzeczach pozytywnych, a przynajmniej starajmy się mówić o rzeczach pozytywnych. Jest taka bardzo fajna sytuacja. Wchodzi człowiek do samochodu, wsiada, no i zamyka drzwi, no i jest tyle. I to całe zdarzenie obserwuje młody chłopak, który ma, uwaga, sześć lat. Obserwuje to przez okno. Zobaczył człowieka, który wsiadł do samochodu i samochód nie rusza, człowiek tam siedzi. Dziecko zainteresowane, zadziwione, zadzwoniło na policję, ponieważ w tym domu, jak w każdym, powinna być i jest w tym domu taka duża, przyczepiona tablica, kiedy są małe dzieci. W razie czego dzwoń tu, w razie czego dzwoń tu, w razie czego dzwoń tu. I jest taki napis. Pamiętaj, nie przejmuj się, jesteś dzieckiem. Masz prawo dzwonić.
Dlaczego to jest dopisane? Ano dlatego, że ktoś mówi, ja dziecku nie mówię, jak się dzwoni na policję, bo będzie robiło głupie dowcipy. Otóż nie, proszę Państwa. Dziecko powinno wiedzieć, że istnieje coś takiego jak pogotowie policja i wtedy weźmie i zadzwoni, kiedy wyczuje, że jest taka potrzeba. A nawet jeżeli alarm wszczęty będzie nieprawdziwie, to jest to dziecko i może być łagodnie potraktowane. No i to dziecko właśnie dzwoni na policję i mówi, że widziało pana, który wsiadł do samochodu i pan nie wysiada. Ale pan też nie jedzie. Gdzie to jest? Dziecko sześcioletnie podaje adres. Przyjeżdża policja. Po jakimś czasie wchodzą do samochodu, otwierają. Pan się nie rusza. Pan ma zawał. Pan dostał zawału. Pan już nie mógł ruszyć. I nikt tego nie zauważył. Tak się może złożyło, a może inni widzieli, psz, kogo to interesuje. Jak to wpatrzone dziecko, które właściwie uratowało mu życie. Więc powinna być w domu, przy telefonie, czy w ogóle taka duża kartka na lodówce. Tu się dzwoni i tu się dzwoni i tu się dzwoni. I z dopiskiem. Pamiętaj, że jesteś dzieckiem. Masz dzwonić. Proste. Pamiętamy, proszę Państwa, te dowcipy, które się takie kiedyś robiło, jak jeszcze był taki telefon, tam te telefonów było tyle, co kot napłakał. Jak się dzwoniło i ktoś się odzywał, halo, kto tam? Przepraszam, czy to zoo? Nie, to czemu małpa przy telefonie? To pamiętamy, takie rzeczy robiliśmy różne, mm, dzwoniło się, czy zakład pogrzebowy i tak dalej. Ale na miłość boską, weźmy pod uwagę, że czasy się zmieniają i dzieci nie mają aż takich pomysłów. Jeżeli będą miały, to trudno. Ale nie możemy z tego powodu powiedzieć, dzieci niech tu nie dzwonią, nie zostawiajmy dzieciom telefonu, nie dawajmy dzieciom nic. Bzdura. Ci właśnie dzieci powinny być o tym poinformowane. Proszę Państwa, serdecznie dziękuję za to, że rozmawialiśmy, że Państwo mnie wysłuchali, że znowu mogłem do Państwa mówić, że nadal mogę mówić. Cieszę się bardzo. Wszystkim życzę miłego, dobrego tygodnia nadchodzącego. No i zobaczymy, co przyniesie ten tydzień. Oby same dobre, wesołe, miłe rzeczy. Już za chwilę nasze stowarzyszeniowe spotkanie, także cieszymy się. Proszę Państwa, podbijajcie, lajkujcie. To wszystko, co się robi, bo to też jakby przybliża nas do sukcesu, a subskrybenci nakręcają to wszystko, członkowie także. Powtarzam jeszcze raz, robimy to po to, aby sobie Nie, właśnie nie. O, wszyscy myśleli, że tak, o to koniunkturalny Marianek. Proszę Państwa, żeby innym pomagać, a sobie dawać radość i cieszyć się, że zrobiliśmy coś dobrego, ale żeby innym przez to pomagać. Dziękuję, wszystkiego dobrego.